Siema, Gracjan. Jak tam wczorajsza randka? Poruchane coś było? Może i było, ale myślałem, że to ja będę ruchać. Nie ty pierwszy, nie ostatni. Co ci potrzeba, Rafał? Potrzebuję świąteczną piosenkę dla chrześniaka. A ile ma lat? No tak na oko to między 5 lat a 33. Mam coś idealnego.
Dzyń, dzyń, dzyń. Jakieś dzwonki słychać z dala, to Mikołaj zapierdala, zapierdala, aż się kurzy, bo zapierdol ma dość duży. Alkoholu czuć aromat, nawalony jak automat. Gdy Mikołaj nie da paki, spuść mu pierdol, wyprój flaki. Wepchnij kija mu do dupy, niech wydupia ci z chałupy. Jeszcze raz, dzyń, dzyń, dzyń. Dzyń, dzyń, dzyń. Wsiadł do sanek, głośno beknął i wielkiego orła jebnął. Wyskoczyły mu dwa jaja, jak tu wierzyć w Mikołaja? Mikołaja, Mikołaja. Dzyń, dzyń, dzyń. Dzyń, dzyń, dzyń.
I jak? Podobało się? No, jak nieplanowane badanie jąder u rumuńskiej prostytutki. To ile za to chcesz? Jak dla ciebie 6,50. Ile? Dycha to maks, co mogę za to dać. Sprzedane. Masz. Ale i tak wolałbym tą kasę przepić.